Cześć, z tej strony Marcin z megarower.pl. Bardzo króciutko, znany już rower z poprzedniego filmu, ale w zupełnie innym wydaniu. Chyba wszyscy muszą przyznać, nawet ktoś, kto się nie interesuje, nie wydaje tyle pieniędzy, nie jeździ aż tak, że wymieniając same koła i to od razu z oponami, najlepiej takie z kolorowym bokiem, zupełnie zmieniamy oblicze roweru. Przede wszystkim wygląd, jeśli jesteś amatorem, to przede wszystkim wygląd. Jeżeli troszeczkę mocniej już kręcisz, to również osiągi, bo chodzi nam tutaj o przyspieszenie, o sztywność kół, o przyczepność, o możliwe ciśnienie w oponach. No parametrów jest bardzo, bardzo dużo. Tutaj jednak przede wszystkim chcemy się zachwycić, przyjrzeć, jak rower zmienia się przy wymianie samych kół i opon. Czarny mat, czarny rower, bardzo uniwersalny, cokolwiek w nim nie wymienimy, będzie pasowało. Te nowe koła Miche Aero Graffy 48, szerokie, 27 mm szerokości wewnętrznej, z oponami 40, które właśnie na tej obręczy układają się w 42,5 mm, wyglądają obłędnie. Jest tu jeszcze miejsce na szersze kapcie, możemy jeszcze poeksperymentować. Koła na straight pullach, szprychach straight pull, czyli prostych. Koła systemowe od Miche, także od początku przez nich zaprojektowane. Bardzo lekkie, bardzo sztywne, idealne do gravela. Tutaj mamy założone dętki, możemy zrobić oczywiście bez dętkę. Nie będę omawiał wszystkich aspektów roweru, bo to już zrobiłem w kolejnym filmie. Tutaj chciałem się jedynie podzielić, jak możemy zmienić rower samymi kołami, a najlepiej razem z oponami. Pozdrawiam.